Paryż, Champs-Élysées, Wieża Eiffla, Luwr, symbole potęgi, elegancji i wielkości. Francja zawsze miała w sobie coś z tej teatralnej wystawności. Rewolucja, która zmieniła świat, kolonialne imperium, TGV, Airbus. Francja zawsze lubiła i lubi pokazywać światu, że jest wielka. Ale za kulisami tej wystawności przez dziesięciolecia narastał problem, którego nikt nie chciał nazwać po imieniu. Problem, który jest teraz tak duży, że nie da się go dłużej ignorować. Francja żyje na kredyt i to nie od wczoraj. Przez ostatnie 50 lat Francja ani razu nie zrównoważyła budżetu. Każdego roku wydawała więcej niż zarabiała. Każdego roku pożyczała pieniądze, żeby sfinalizować różnicę, a dług rósł rok po roku, dekada po dekadzie. Dziś dług publiczny Francji przekracza 3 biliony euro. To jest 112% PKB. Każdy Francuz od noworodka po emeryta ma na głowie około 45 tysięcy euro długu publicznego. Ale co gorsza, system wciąż nie jest zrównoważony. Deficyt budżetowy w 2025 roku wyniósł około 5,5% PKB. Francja wciąż pożycza dziesiątki miliardów euro rocznie i nie ma planu, jak to zatrzymać. To nie jest historia o nagłym kryzysie. To jest historia o tym, co się dzieje, gdy przez pół wieku żyjesz ponad stan, gdy każda próba reform napotyka opór na ulicy i gdy system staje się tak usztywniony, że niemożliwe jest dostosowanie go do rzeczywistości. Francja nie upadnie jutro, ale model francuskiego państwa dobrobytu, model, który obiecywał wszystkim wszystko, właśnie się rozpada, a konsekwencje mogą być bardzo bolesne. Jeśli interesują Cię prawdziwe historie o pieniądzach, kryzysach i ludzkich iluzjach, subskrybuj proszę ten kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków, które pokazują, jak bardzo historia lubi się powtarzać. Żeby zrozumieć, jak Francja znalazła się w tej sytuacji, cofnijmy się do XX wieku, do momentu, gdy francuski model ekonomiczny zaczął się krystalizować w formie, którą znamy dziś. Francja po II wojnie światowej stworzyła rozbudowany system państwa opiekuńczego. Powszechna opieka zdrowotna, hojne emerytury, zasiłki dla bezrobotnych, zasiłki rodzinne, system edukacji od przedszkola po uniwersytet, praktycznie darmowy. To wszystko było częścią francuskiego modelu społecznego. Był to system, który obiecywał bezpieczeństwo. Państwo się tobą zajmie od kołyski po grób. I przez dekady działało to dobrze. Francja rosła, gospodarka była silna, a dług był pod kontrolą. Ale potem przyszły lata 70., a w nich kryzys naftowy, wzrost bezrobocia, spowolnienie gospodarcze i wtedy się zaczęło.
Rok 1974 to był ostatni rok, kiedy Francja miała zrównoważony budżet. Od tego momentu każdego roku ma deficyt. Małe deficyty w dobrych latach, w złych latach duże, ale zawsze deficyt. Początkowo nie wydawało się to problemem. Dług był niski, gospodarka rosła. Wyrośniemy z długu, mówili politycy, ale Francja do tej pory z długu nie wyrosła, bo był fundamentalny problem. Francuskie państwo obiecało obywatelom więcej niż mogło dostarczyć. Emerytury były nad wyraz hojne. Można było przejść na emeryturę w wieku 60 lat, czasem wcześniej. System zdrowotny był bardzo rozbudowany, ale też coraz droższy. Bezrobocie rosło, więc rosły również wydatki na zasiłki. A jednocześnie Francja nie chciała podnosić podatków do poziomu, który by to wszystko sfinansował. I nie chciała ciąć wydatków, bo to oznaczałoby społeczne protesty. Więc państwo zadłużało się dalej. Spójrzmy na liczby. W 1980 roku dług publiczny Francji wynosił około 20% PKB. Niewiele. W 1990 35%. Już więcej, ale wciąż zarządzalne. W 2000 roku 60%. Przekroczenie limitu z Maastricht. Traktat z Maastricht, podpisany w 1992 roku, ustanawiał zasady dla strefy euro. Limit długu 60% PKB, limit deficytu 3% PKB. To były święte zasady. Miały zapewnić stabilność wspólnej waluty. Francja była jednym z głównych architektów tych zasad i jednym z pierwszych krajów, które je złamały. W 2003 roku Francja przekroczyła limit deficytu i od tego momentu regularnie go przekracza. Lata 2008, 2009, 2010. Kryzys finansowy. Deficyty sięgające 7%. Dług skoczył do 80% PKB. A potem przyszła pandemia. Lata 2020-2021. Lockdowny. Państwo płaciło za wszystko. Zasiłki dla pracowników, wsparcie dla firm, dodatkowe wydatki zdrowotne, deficyt w 2020 roku 9% PKB. Dług przekroczył 110% i od tej pory już nie spadł. Obecnie Francja stoi przed ścianą. Na koniec roku 2025 dług wyniósł około 116% PKB, ale co gorsza, deficyt wciąż jest ogromny 5,5% PKB. To oznacza, że Francja co roku pożycza około 150 miliardów euro. Tylko żeby obsłużyć ten dług, czyli zapłacić odsetki, Francja wydaje rocznie około 50 miliardów euro. To mniej więcej tyle, co budżet obronny Francji, a więcej niż budżet na policję i wymiar sprawiedliwości razem wzięte.
I ten koszt będzie rósł, bo dług rośnie i bo stopy procentowe wzrosły. Przez ostatnie 10 lat Francja mogła pożyczać prawie za darmo. Stopy procentowe były bliskie zera, ale teraz stopy są na poziomie 2-3%. Obsługa pożyczek jest coraz droższa. Ekspert od finansów publicznych z paryskiego think tanku mówi wprost: jesteśmy w pułapce. Żeby zrównoważyć budżet, musielibyśmy albo ciąć wydatki o 150 miliardów, albo podnieść podatki o tyle samo. A realistycznie trzeba zrobić i jedno, i drugie. Ale politycznie to jest niemożliwe. Bo spójrz na historię. Każda próba reformy kończy się protestami, strajkami, blokadami. Francuski system jest tak sztywny, że nie można go ruszyć bez politycznego trzęsienia ziemi. I tu dochodzimy do sedna problemu. Francja ma system, który wydaje się niemożliwy do reformowania. Przyjrzyjmy się emeryturom. Francuski system emerytalny to mozaika dziesiątek różnych reżimów. Pracownicy sektora prywatnego mają jeden system, urzędnicy mają inny, pracownicy kolei mają swój własny, bardzo hojny system, górnicy mają swój, marynarze mają swój i tak dalej. Każda grupa broni swoich własnych przywilejów. Próba ujednolicenia systemu kończy się masowymi protestami. Emmanuel Macron, prezydent wybrany w 2017 roku, próbował to zmienić. W 2019 roku zaproponował reformę emerytalną. Chciał ujednolicić system i podnieść wiek emerytalny z 62 do 64 lat. Czym się to zakończyło? Największe strajki od dekad i masy ludzi na ulicach. Transport sparaliżowany, reforma została wycofana. Macron spróbował znowu w 2023 roku. Tym razem użył mechanizmu konstytucyjnego, który pozwala przepchnąć ustawę bez głosowania w parlamencie. Reforma przeszła, ale koszt polityczny był ogromny. Jego popularność spadła do rekordowo niskich poziomów. A ta reforma podnosi wiek emerytalny do 64 lat. To wciąż jeden z najniższych w Europie i wciąż nie rozwiązuje problemu finansowania. Żeby zrozumieć, jak głęboki jest problem, trzeba spojrzeć na strukturę francuskiego budżetu. Około 25% wszystkich wydatków państwa to emerytury. To największa pojedyncza kategoria. Kolejne 20% to opieka zdrowotna, razem prawie połowa budżetu. I te wydatki cały czas rosną, bo populacja się starzeje. W 1980 roku na jednego emeryta przypadało 4 pracujących, a dziś jest ich mniej niż 2, a za 20 lat będzie jeszcze gorzej. To jest matematyka, której nie da się oszukać. Mniej pracujących oznacza mniej podatników. Więcej emerytów oznacza więcej wydatków. System nie ma szans się zbilansować.
Francja próbowała rozwiązać to imigracją, ale integracja imigrantów jest bardzo trudna. Bezrobocie wśród młodych imigrantów sięga 40%. Młodzi imigranci zamiast płacić podatki, otrzymują pieniądze z zasiłków. Dodatkowo imigracja stała się politycznie toksyczna. Skrajna prawica Marine Le Pen i jej partia Zjednoczenie Narodowe zyskuje masowe poparcie. W ostatnich wyborach w 2024 roku otrzymała około 30% głosów. Ich główny postulat? Stop imigracji. Jest jeszcze jeden problem. Francuska gospodarka nie rośnie wystarczająco szybko, żeby obsłużyć całe to zadłużenie. Francja ma wzrost gospodarczy na poziomie 1% rocznie. To mniej niż średnia europejska. Mniej niż potrzeba, żeby dług jako procent PKB spadał. Dlaczego Francja rośnie tak wolno? Bo francuski model gospodarczy jest mało efektywny. Młody przedsiębiorca z Lyonu, który prowadzi małą firmę technologiczną, opisuje swoją frustrację. We Francji wszystko jest skomplikowane. Żeby zatrudnić kogoś, musisz przebrnąć przez dziesiątki regulacji. Koszty pracodawcy są ogromne. Płacisz pracownikowi 2000 euro, ale państwu musisz zapłacić kolejne 1000 euro składek. A żeby kogoś zwolnić? Zapomnij. To jest prawie niemożliwe. Więc firmy boją się zatrudniać. Wolą zostać małe niż ryzykować zatrudnienie kogoś, kogo potem nie będą mogły zwolnić, jeśli biznes się nie uda. I podatki. Podatki są absurdalne. Jak zarobisz więcej, połowę zabiera państwo. Każda transakcja, każdy przychód. Państwo chce kawałek. Nie dziwię się, że tyle firm przenosi się za granicę. I to jest francuski paradoks. Z jednej strony państwo obiecuje bezpieczeństwo, wsparcie i opiekę. Z drugiej tworzy system, który dusi przedsiębiorczość, innowacyjność i wzrost gospodarczy. A konsekwencją jest rosnące bezrobocie. Francja od dekad ma problem z bezrobociem. Oficjalnie jest na poziomie 7-8%, ale wśród młodych około 18%, a wśród młodych z przedmieść, często imigrantów lub dzieci imigrantów, 30 do 40%. To tworzy społeczny podział. Francja ma tak zwane banlieue, przedmieścia wielkich miast, gdzie mieszka biedniejsza część społeczeństwa. Często są to obszary zdominowane przez imigrantów z Afryki Północnej. Tam bezrobocie jest największe, a perspektywy życia są bardzo słabe i często wybucha przemoc. W 2023 roku zamieszki na przedmieściach Paryża po śmierci nastolatka zastrzelonego przez policję trwały kilka dni. Aresztowano ponad 3000 osób, 800 policjantów zostało rannych i spalono ponad 5000 samochodów.
To jest druga Francja, Francja, której nie widać na Champs-Élysées, Francja, która nie ma dostępu do francuskiego modelu dobrobytu i która czuje się wykluczona. I ta Francja rośnie, bo demografia jest po jej stronie. Populacja emigrantów i ich dzieci rośnie szybciej niż rdzenni Francuzi. Za 20 do 30 lat będą stanowić znaczną część społeczeństwa. Pytanie brzmi, czy Francja będzie potrafiła ich zintegrować, bo jak widać, teraz zbyt dobrze sobie z tym nie radzi. Ale wróćmy do długu, bo to jest centralny problem. Francja musi pożyczać 150 miliardów euro rocznie, żeby sfinansować deficyt. Kto pożycza? Inwestorzy, banki, fundusze emerytalne, inwestorzy indywidualni kupują francuskie obligacje. Jak dotąd nie ma problemu. Francja jest postrzegana jako bezpieczny kraj. Rating kredytowy jest wysoki, choć ostatnio obniżony z 3A do 2A. Ale jest ryzyko. Jeśli inwestorzy stracą zaufanie do Francji, przestaną kupować jej obligacje albo będą żądali wyższych odsetek i wtedy Francja będzie miała prawdziwy problem. Pamiętacie Grecję w 2010 roku? Grecja też miała duży dług i nagle inwestorzy przestali jej pożyczać. Kraj był na skraju bankructwa. Unia Europejska i Międzynarodowy Fundusz Walutowy musiały ją ratować w zamian za drastyczne cięcia wydatków. Francja jest znacznie większa niż Grecja. Ma gospodarkę wartą prawie 3 biliony euro. Jest drugą największą gospodarką w strefie euro. Jeśli Francja miałaby kryzys na skalę grecką, nie ma mechanizmu, który by ją uratował. Europejski mechanizm stabilności ma tylko około 500 miliardów euro. To zdecydowanie za mało dla Francji. Więc Francja balansuje na linie. Jak dotąd się na niej utrzymuje, ale lina staje się coraz cieńsza. W roku 2024 Francja przeprowadziła wybory parlamentarne. Wynik wyborów dla wielu obserwatorów okazał się szokiem. Pierwszą turę wygrała skrajna prawica, uzyskując ponad 33% głosów. W drugiej turze lewica i centrum zjednoczyły się, żeby ich zatrzymać. Efekt? Powstał parlament bez większości. Żaden z trzech bloków, lewica, centrum, skrajna prawica, nie zdobył wymaganej większości 289 mandatów. Tworzenie rządu w takiej sytuacji jest wyjątkowo trudne. Francja znajduje się obecnie w politycznym impasie. I w tym impasie nikt nie jest w stanie przeprowadzić reform. Lewica chce przeznaczyć więcej pieniędzy na wydatki socjalne. Prawica chce cięć podatków, a centrum chce reform, ale nie ma poparcia. Efekt? Paraliż. Brak stabilnej większości sprawił, że pod koniec 2025 roku parlament nie był w stanie uchwalić budżetu, co wymusiło przyjęcie specjalnej ustawy ratunkowej, aby państwo mogło funkcjonować w 2026 roku. Deficyt znów będzie ogromny, a dług będzie dalej rósł.
Dodatkowo Unia Europejska zaczyna tracić cierpliwość. Komisja Europejska wszczęła przeciwko Francji procedurę nadmiernego deficytu i oficjalnie żąda planu redukcji tego deficytu. Ale realistycznie, co Unia może zrobić? Nałożyć karę finansową? To byłoby absurdalne, karać zadłużony kraj karą finansową. Albo wykluczyć Francję ze strefy euro. To też jest niemożliwe. Francja jest w strefie euro zbyt ważna. Więc Unia nakazuje, Francja obiecuje poprawę i nadal nic się nie zmienia. Jest jeszcze jeden wymiar problemu Francji: starzenie się populacji i system emerytalny. Francuz przechodzący na emeryturę dzisiaj, po przepracowaniu pełnych 42 lat, dostaje emeryturę na poziomie około 70-75% swojej ostatniej pensji. To jedna z najhojniejszych emerytur w Europie. Ale matematyka jest bezlitosna. System emerytalny jest deficytowy od lat. Corocznie brakuje w nim miliardów euro. I ta dziura będzie rosnąć, bo demograficzny skok, czyli pokolenie baby boom, właśnie przechodzi na emeryturę. W ciągu następnych 15 lat miliony Francuzów przejdą na emeryturę, a zastąpi ich mniej pracujących, bo pokolenia urodzone po 2000 roku są coraz mniej liczne. Reforma Macrona z 2023 roku, czyli podniesienie wieku emerytalnego do 64 lat, trochę pomaga, ale to wciąż za mało. Większość ekspertów mówi, że trzeba byłoby podnieść wiek emerytalny do 67 lat, żeby system był zrównoważony. Albo drastycznie ciąć wysokość emerytur. A to jest politycznie niemożliwe. Francuzi są zbyt przywiązani do swoich emerytur. Każda próba cięcia kończy się protestami. Francja żyje na kredyt od 50 lat. Przez te pół wieku nagromadziła dług, który dziś wynosi 3 biliony euro i wciąż pożycza 150 miliardów rocznie. To nie jest zrównoważone i to nie może trwać wiecznie, ale Francja nie potrafi się zatrzymać, bo system jest zbyt sztywny, a każda reforma napotyka opór. Ulica ma więcej władzy niż parlament, a politycy boją się podejmować trudne decyzje. Co będzie dalej? Francja ma przed sobą trzy ścieżki. Pierwsza to kontynuować obecny kurs, pożyczać dalej i mieć nadzieję, że jakoś się uda. To prowadzi powoli, ale nieuchronnie do kryzysu. Może za 5 lat, może za 10, ale w pewnym momencie inwestorzy stracą cierpliwość. Ścieżka druga: przeprowadzić drastyczne reformy, ciąć wydatki, podnieść podatki, zreformować emerytury, rynek pracy, system socjalny. To jest technicznie możliwe, ale politycznie wymaga siły, której żaden francuski polityk jak dotąd nie pokazał. Ścieżka trzecia: kryzys wymusza reformy. Grecja w 2010 roku nie chciała reform, ale gdy zabrakło pieniędzy, nie miała wyboru. Być może Francja też będzie potrzebowała kryzysu, żeby się obudzić.
Dla Europy natomiast sytuacja Francji to ogromne zagrożenie. Francja i Niemcy były motorem europejskiej integracji. Niemcy mają dziś własne problemy, a Francja jest na skraju politycznego i fiskalnego paraliżu. Jeśli Francja wpadnie w kryzys, efekty będą odczuwalne w całej strefie euro. Spadek wartości euro, wzrost kosztów pożyczania dla innych krajów oraz możliwe zawirowania na rynkach finansowych. Dodatkowo słaba Francja oznacza słabszą Europę na międzynarodowej arenie. Warto pamiętać, że można żyć na kredyt przez długi czas, można odkładać trudne decyzje, można udawać, że problem nie istnieje. Ale matematyka jest bezlitosna. Dług rośnie wykładniczo, odsetki się kumulują i w pewnym momencie system się załamuje. Francja jest bardzo blisko tego punktu. Może jeszcze go nie przekroczyła, ale zbliża się do niego niebezpiecznie. Pytanie brzmi, czy Francja obudzi się na czas? Czy znajdzie przywódcę, który będzie miał odwagę powiedzieć prawdę i przeprowadzić reformy? I czy francuskie społeczeństwo będzie gotowe zaakceptować, że trzeba żyć skromniej? Jak dotąd odpowiedź brzmi nie, ale może to się zmieni, może kryzys wymusi zmiany, albo może Francja stanie się przestrogą dla innych, przykładem tego, co dzieje się z państwem, gdy żyje zbyt długo na kredyt. Dziękuję, że obejrzałeś, obejrzałaś ten odcinek. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jak działa świat pieniędzy, subskrybuj proszę ten kanał. To dla Ciebie jedno kliknięcie, a dla mnie sygnał, że warto opowiadać takie historie. W opisie filmu znajdziesz linki do podmiotów, które wspierają rozwój tego kanału, jeśli masz ochotę się z nimi zapoznać. Ruszyła również możliwość wspierania kanału przez widzów. Jeśli chcesz zostać aktywnym wspierającym lub patronem kanału i realnie wesprzeć rozwój finansowej historii, możesz zrobić to już od teraz w zakładce Wesprzyj lub po kliknięciu w link, który znajdziesz w opisie tego filmu. Szczerze dziękuję za każde wsparcie. Cześć!